Cześć Koziorożce, witam Was w czytaniu Tarota na wrzesień 2022. Witam na moim kanale Porozmawiaj z Anią. I co? I patrzymy, co u Was we wrześniu. Koziorożce. Koziorożce będą miały okazję, te, które szukają pracy, będą miały okazję tą pracę znaleźć. Te, które już tą pracę mają, będą miały szansę dostać nową propozycję, dostać nowy projekt, bądź rozpocząć jeszcze coś nowego, ale coś bardzo fajnego zawodowo. Może otworzyć swoją działalność, te, które się zastanawiały, czy takową otworzyć. W każdym razie może część z Was będzie musiała pozałatwiać jakieś sprawy urzędowe w związku z tym, więc takie też się tutaj pokazują i pokazują się bardzo ładnie, więc będą osoby, które pomogą Wam w załatwianiu tych wszystkich historii papierowych, jeżeli będzie taka konieczność, ale to jest też możliwość awansu dla niektórych z Was, bądź spotkania na swojej drodze kogoś, czy kogoś, kogo rady, sugestie, podpowiedzi będą dla Was bardzo cenne i bardzo pomocne. Jeżeli ktoś będzie chciał sprzedać, kupić nieruchomości, to też pokazuje się spotkanie z agentem, nieruchomości, który Wam pomoże takowe transakcje przeprowadzić. <clears throat> Ważne jest, żeby mieć w sobie radość i chęć działania, żeby być otwartym na nowe propozycje i nowe możliwości, które przychodzą, i umieć z tego czerpać radość, tak? Natomiast jeżeli chodzi o sprawy sercowe, to ja Wam powiem, Koziorożce, że ja tu widzę we wrześniu coś takiego, że niektóre z Was Będą w sytuacji, kiedy okaże się, że nie jestem tą jedyną albo nie jestem tym jedynym w tej relacji. To po pierwsze. Po drugie, że ta relacja we wrześniu może zostać lekko zachwiana. Ona nie będzie się pokazywała taka stabilna, jakbyśmy chcieli, żeby ona była. Tu się trzeba będzie może zastanowić w tym wrześniu, czy aby ja z siebie do tej relacji nie daję za dużo i w zamian nie przychodzi tyle, żeby zrekompensowało to, co ja dałam. Możemy mieć poczucie takiego wykorzystania i nadużycia tak naprawdę, co nie poprawi waszego komfortu, niestety. Natomiast nie należy w żaden sposób ciągnąć we wrześniu spraw, które wynikały z przeszłości i tą przeszłość rozciągać jeszcze w nieskończoność, a raczej bym powiedziała, dobrze by było spojrzeć w przyszłość. Spojrzeć, być otwartym na nowy etap, na nowy rozdział, aby wyjść z takiej sytuacji niekomfortowej dla siebie w tych uczuciach i nastawić się raczej na oderwanie od przyszłości, a raczej pójście w stronę nowego, w stronę przyszłości, w stronę nowego rozdziału. Może trzeba zmienić rytm życia, bo może to coś, co było w tej relacji, już było zastałe i stąd nagle ta nuda, ta rutyna, która była, spowodowała to, że część z Was albo Wasi partnerzy zaczęli szukać czegoś innego, albo sama ta relacja nie dawała Wam takiej satysfakcji, jak Wy byście chcieli, żeby Wam dawała. Bo myślę, że tutaj dawanie i branie w tej relacji z DK się okaże jednak niestety, ale zachwiane. No jak jest zachwiane, jak nie ma równowagi, no to zaczynają się wtedy schody i problemy. I żeby tego nie ciągnąć w nieskończoność, proszę to przerwać, zrewidować ten stan rzeczy i zmienić rytm dnia. Zmienić rutynę.
iść w nowe. Tutaj proszę też mieć na uwadze, że pewne schematy już się zużyły we wrześniu, że trzeba będzie mieć świadomość, że ciężar obowiązków, które mam na dzień dzisiejszy, przygniata mnie na tyle, że nie mam innego wyjścia, jak tylko to, żeby ten ciężar z siebie zrzucić. To po pierwsze, dlatego że branie kolejnego balastu na siebie spowoduje, tu właściwie już nie ma możliwości, żeby wziąć coś więcej na siebie. To już jest ten moment, kiedy mówimy po prostu dosyć, tak? I tutaj trzeba zrobić dużą reorganizację. Natomiast w tym wszystkim bardzo pomocne będzie Wasze nastawienie, w którym będziecie miały czy miały świadomość samych siebie, swoich siły, swoich umiejętności. Tutaj mogą się przydać Wasze umiejętności negocjacyjne, na przykład w sprawach zawodowo-finansowych, ale nie tylko, bo w tych sprawach sercowych też one będą potrzebne. Takie zdolności dyplomatyczne, korzystanie z podpowiedzi intuicji i zrozumienie swojej wartości, swojej siły i tego, co macie do zaoferowania światu. Takie bardzo zdroworozsądkowe, a przy tym takie, bym powiedziała, doświadczone podejście do życia okaże się nieocenione w tym wrześniu. Dlatego Skorpiony, jest tutaj wprawdzie bardzo dużo Waszej energii, w związku z czym powinno Wam łatwiej pójść załatwienie szczególnie tych spraw takich sercowych, bo one będą wymagały od Was takiego no, szerszego spojrzenia i wyprostowania tego, co się tam zachwiało, tak? Trzeba to naprostować i iść do przodu. Skorpiony, życzę udanych transakcji, awansów, ciekawych ofert pracy, ciekawych projektów, radości, wyprostowania wszelkich spraw sercowych, tak aby z optymizmem i z nowym podejściem ruszyć dalej.
Radości i optymizmu, tak, tego najbardziej Wam życzę w tym wrześniu. I zrzucenia tego, co powoduje Wasz dyskomfort i osłabia Was. Więc żadnych obowiązków więcej na siebie już od września nie bierzecie, tak? Wszystkiego dobrego, Koziorożce. Do usłyszenia w następnym czytaniu. A ja dziękuję moim subskrybentom wspaniałym i wszystkim tym, którzy zaglądają na mój kanał i zostawiają po sobie jakikolwiek ślad. Dziękuję z całego serca i pozdrawiam.